Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moje drogie koleżanki, drodzy koledzy, dzisiaj witam. Ten upalny dzień jest bardzo gorąco, jest trzydzieści stopni i ja po prostu się topię. Jest melting, melting, bardzo gorąco, więc podejrzewam, że to jest ostatni taki heat wave. I przychodzę do Was z haulem, jak za starych dobrych czasów, czyli trochę haul z siaty, haul z Polski. Pokażę Wam, co kupiłam i pokażę Wam, co zawożę ze sobą. Kilka rzeczy w lumpie, kilka kosmetyków i też kilka rzeczy do analizy kolorystycznej. Także jeżeli macie ochotę się schłodzić razem ze mną, <laughs> albo może ogrzać, nie wiem jaka jest u Was pogoda, to zapraszam do oglądania. Ogólnie to już walizka jest za mną, bo zaraz będę wszystko pakować, ale chciałabym Wam pokazać najpierw z takich ciekawostek. Może jest tu ktoś, kto się zajmuje analizą kolorystyczną albo interesuje się ogólnie tematem. Zamówiłam sobie takie próbniki ust ze strony Mani Beauty i ja już to zamówiłam sobie chyba w styczniu albo w lutym, a, nie, może później, ale jakoś tak wiecie, parę miesięcy temu. I to są właśnie takie próbniki w różnych odcieniach, gdzie jak mam tutaj osoby, które przychodzą do mnie na żywo na analizę kolorystyczną, to ja mogę im taki próbnik właśnie zaprezentować, przyłożyć i będą sobie w stanie mogły wyobrazić, jakby wyglądały w danej pomadce. Czyli tutaj pokazujemy, pokazuję w takim przypadku najlepsze i najgorsze koloryzacje, także może tutaj coś znajdziemy. Zobaczcie, proszę bardzo, tutaj jakiś bardzo jasny róż. Proszę bardzo, czyli coś, co byłoby super do jasnego lata. No dla mnie na pewno za jasne. Bardzo fajne to jest, bo to jest plastikowe, więc bardzo łatwo będzie można to zdezynfekować, umyć. Także proszę bardzo, tutaj coś nie dla mnie, tylko coś dla jasnych, chłodnych typów. Hmm, czy, czy ciekawe, czy znajdę swój idealny nude, bo wiecie, bo ja czasem <laughs> mieszam różne odcienie. O, jeszcze tutaj taki, sprawdźmy sobie róż, który też nie będzie dla mnie. Okej. Mm, za jasne. I jeszcze ten. Mm-mm, za jasne, za chłodne. Ale zobaczmy sobie tutaj może jakiś brązik, albo ewentualnie z jaśniejszych jakiś koral. Także proszę bardzo, to już lepiej dla mnie. I jeszcze tu jestem ciekawa tego odcienia. Ładne. U, albo ten koralowy. O, dużo lepiej dla mnie. Ciepły odcień. Więc taki sobie próbnik. I co się nazywa profesjonal, profesjonalna, pa, profesjonalna paleta kolorów ust, więc coś takiego. I zamówiłam sobie takie dodatkowe tablice do analizy, bo ja używam tablic od Kasi Soi, które mi się bardzo dobrze sprawdzają, ale właśnie widziałam, że ta Mani, Mani Beauty, ta strona ma właśnie takie dodatkowe tablice. Tutaj, tutaj na przykład mam róże, chłodne róże i ciepłe róże.
Także proszę bardzo. Tutaj można sobie zobaczyć, jakie bardzo ładne, trudno znaleźć taki odcień, ale szukam, nie poddaję się. Także tutaj coś cieplejszego. I oprócz tych róży są jeszcze brązy, czyli chłodne brązy i oprócz tego są ciepłe brązy. O, także takie tablice. One nie są takiej jakości jak Kasi Soi. One są bardziej takie papierowe. Nie wiem, czy je zabiorę teraz ze sobą, czy następnym razem, jak będę w Polsce, bo za miesiąc wracam. E, także zobaczymy. Ale tu jeszcze mam tablicę bieli, ale to, to mnie nie interesuje, bo już mam. Także takie rzeczy zamówiłam sobie ze strony Many Beauty, czy tam Money Beauty, Many Beauty, Money Beauty. I kosmetyki. Mam tutaj kolekcję Everred Lipstick Monster, dlatego że chciałabym nagrać właśnie taki film, dla kogo są te kosmetyki pod typ kolorystyczny, czyli będę nakładać i komentować, bo Ewa twierdzi, że te kosmetyki są bardzo uniwersalne e, i będą na każdym wyglądać dobrze. No i sobie sprawdzimy, czy rzeczywiście tak będzie, także mam tutaj kilka produktów, nie wszystkie, bo nie mam tego pisaczka, ale myślę, że sobie przetestujemy i będę Wam właśnie mówić, ten kolor moim zdaniem byłby dobry na przykład dla tego typu kolorystycznego, ten dla tego, albo może rzeczywiście będą dobre dla wszystkich, ale widziałam je na necie, nie wydaje mi się, żeby były dla wszystkich te kolory, zwłaszcza wszystkie. Zapytałam się Was na Instagramie, jakie kosmetyki koniecznie muszę przetestować, które kupić, które przywieźć ze sobą, co polecacie, polecacie właśnie z polskich drogerii. No i kupiłam kilka produktów tak, żeby właśnie nagrać um, film, taki Get Ready With Me. Nagram już ten film po powrocie, albo może jutro, albo może przed podróżą, żeby sobie sprawdzić, jak się sprawdzą, wiecie, w podróży. I tak, z Waszego polecenia bardzo często polecałyście ten żel z Hean, Lamination Brow Gel, i ja już ten produkt, chyba dwa albo trzy produkty już sobie użyłam, między innymi ten żel, i powiem Wam, że ten żel jest rzeczywiście świetny. Mnie ciężko jest te brwi ujarzmić, jak coś to u mnie mydełko, natomiast to jest jedyny żel, jakiego próbowałam dotychczas, który naprawdę fajnie, mocno te brwi utrwala. Dzisiaj to akurat, wiecie, nie mam makijażu, bez upał. Ale sobie właśnie wczoraj i przedwczoraj użyłam, bardzo fajny, on jest clear, czyli bezbarwny. Ktoś z Was jeszcze mi napisał, że kilka nawet osób, że jest jeszcze z Gosha bardzo fajny, nawet fajniejszy. No ale chciałam spróbować czegoś polskiego, także tutaj ten Brow Lamination Extra Strong, bardzo fajny, chyba był na promocji w Hebe. Wzięłam sobie również, idąc w Hebe, taki olejek do ust, to akurat nie z Waszego polecenia, a może tak, już też nie pamiętam, ale jego chyba po prostu tak o wzięłam. Także olejek z Pierre René, w ogóle takie fajne macie kosmetyki, że to jest hit. W takim odcieniu to chyba jest zero jeden ten olejek, ale czy on się nie zamienia na róż? Mam takie wrażenie, że on się zamienia na róż. Nigdzie tutaj nie ma niestety numerka, ale zdaje mi się, że to była jedynka. Więc taki olejek mm, delikatnie barwiący, ale widzicie, bardzo delikatnie. Z Waszego polecenia kredka. Bardzo dużo osób napisało: Ewa, musisz koniecznie spróbować Pierre René Lip Matic. I tam chyba był podany kolor zero osiem, no ale to kolor oczywiście trzeba sobie dobrać. Ten zero osiem zdawał mi się chyba za jasny, E, był jeszcze fajny odcień osiemnaście, ale koniec końców wzięłam sobie siedemnaście. I to jest taka właśnie konturówka wysuwana. I nagram Wam właśnie osobny film z testu, no ale to wiecie, coś ciepłego. Widzicie, zmienia się kolor. Nie wiem, nie wiem, czy ten olejek, muszę zwrócić uwagę, czy nie zmienia koloru. Ale właśnie odcień siedemnaście Pierre René, Lipmatic, dużo z Was bardzo polecało, także jak szukacie konturówki, to sobie też spróbujcie. Kolejna rzecz, dużo osób napisało eyeliner brązowy z Eveline. No i nie wiedziałam dokładnie, o jaki eyeliner Wam chodzi, bo to było kilka, ale ten przykuł moją uwagę. Taki piękny. Już raz go nakładałam na oczy. Zobaczcie, to jest eyeliner z Eveline z takim jakby brokatem, może nie brokatem, ale z taką drobiną, trochę błyszczący. No i nie wiem, czy to o ten Wam chodziło, ale jak go zobaczyłam, on chyba kosztował siedemnaście złotych. I tu Wam zrobię swatcha. Zobaczcie, on jest tutaj. On ma takie delikatne drobiny, delikatnie się błyszczy. Bardzo fajnie to wygląda na oku. Ja myślałam, że nie dam rady sobie namalować kreseczki kałamarzem, ale dałam radę. Szybko zastyga, nic się z nim nie dzieje, też zmienia kolor. Um, nic się z nim nie dzieje, także spoko. E, tego już sobie użyłam, ale myślę, że zrobimy sobie jakiś makijaż. I też mam, moi drodzy, to jest tak z Eveline. Słuchajcie, też mi kilka osób polecało, ale nie dużo. Jest to podkład Eveline Better Than Perfect. Jeżeli coś nazywa się Better Than Perfect, czyli lepszy od perfekcji, to ja nie wiem, czego ja oczekuję od tego podkładu, zwłaszcza że kosztuje tam dwadzieścia parę złotych chyba. Wzięłam w odcieniu Light Beige Warm z kolagenem roślinnym, kwas hialuronowy i skwalan i to jest nawilżająco kryjący podkład, więc coś, co ja na dzień dzisiejszy bardzo lubię. No ale czy on będzie Better Than Perfect? Zobaczymy. Także sobie przetestujemy może jego właśnie do podróży, jeżeli mi się uda to nagrać przed wylotem, bo jeszcze w dzień wylotu mam jeszcze dentystę, także fajnie. Rano mam dentystę, a o pierwszej wyjeżdżam. Także taka sytuacja. I słuchajcie, bardzo chciałam... Przy... A to mi się coś zgluciło. Kupiłam sobie korektor z Claresy Smooth Maker, ale on mi się tutaj niestety zważył. Widzicie, takie gluty się zrobiły, więc nie wiem, czy to jest dlatego, że było ciepło, ja go nosiłam w torebce, ale jest obrzydliwy. No ale może mi nie wypali oczu, pod, skóry, skóry pod oczami. A coś tu jeszcze jest? Aha, jeszcze tu mam coś, to jest bardzo, bardzo trudno dostępne. To jest ta kolekcja Agnieszki Pieczonki. Byłam, słuchajcie, w pięciu Rossmannach, żeby znaleźć te produkty z A A, Star Secrets i udało mi się dorwać tylko i wyłącznie róż. To jest taki róż rozświetlający, sobie w, w, w sklepie robiłam swatch, bardzo fajny, czyli róż, ale właśnie taki z perłą, błyszczący. No i do tego oczywiście był korekt, nie, bronzer i jeszcze do tego był rozświetlacz. Chciałam kupić wszystkie trzy produkty, no ale niestety nie było, także przetestujemy sobie tylko i wyłącznie ten róż. I on też ma być właśnie uniwersalny, No i zobaczymy, jak on się sprawdzi. Bardzo fajny, ale wiecie, nawet już w niektórych sklepach nie było testerów. No i koniec końców udało mi się znaleźć ten produkt. Boże, to jeszcze poza Tarnowem e, szukałam. W mniejszych miejscowościach też jak przyjeżdżałam. Był Rossmann, więc zatrzymujmy się, ja muszę to znaleźć, bo strasznie chciałam przetestować. E, ale znalazłam, a to już w sumie była ostatnia sztuka, więc nikomu nie polecę, ale w Rossmannie, niedaleko chyba więzienia w Tarnowie, tam gdzie była kiedyś Alma Krakchemia, to e, osoby z Tarnowa będą kojarzyć. Polecam, polecam. Pozdrawiam panią z Rossmanna, która mnie poznała i która rok temu mnie też poznała, a ja jej nie pamiętam. Wiecie, nie jestem w stanie zapamiętać waszych twarzy niestety, ale pozdrawiam bardzo serdecznie. Bardzo miła pani i e, wszystko wiedziała, gdzie co jest. Także to wzięłam i jeszcze wzięłam z tej serii, bo wiecie albo i nie, ale już w kilku filmach pokazywałam, korektor e, z tej serii A A. New, Gentle Nude. No i ten korektor mi się świetnie sprawdza i zobaczyłam, że właśnie jest ten podkład. Stwierdziłam, okej, przetestuję sobie ten podkład i może zrobię z niego po prostu osobny film, albo może przetestuję te dwa podkłady w filmie samym z podkładami, zobaczymy. No ale tutaj mamy Gentle Nude w pompce, podkład kryjący, kryją, podkład, kryjący podkład serum, więc znowu coś nawilżającego. Także widzicie, ja lubię kryjące podkłady, ale ja lubię nawilżające podkłady, także już nie double wear, tylko właśnie coś takiego e, pomieszanego. Ja wzięłam odcień czterysta dwa Vanilla, ale niestety te światła w drogeriach są przeróżne i nie wiem, czy wiecie, ile już gadałam, dwanaście minut. Nie wiem, czy to ma ogólnie sens, także w filmie sobie nagramy, ale jestem zawiedziona tym Claresy. Ale polecałyście mi też hybrydy z Claresy, ale nie kupiłam. Ale dajcie mi proszę znać, czy macie te hybrydy z Claresy i czy rzeczywiście są takie fajne. O, tu już mi ten korektor zastygł. Nie korektor, tylko eyeliner, także spoko. Okej. Lumpex. Przejdziemy teraz do lumpa. Ogólnie powiem Wam, że jestem rozczarowana lumpeksami. Po pierwsze bardzo drogo. Po drugie jest bardzo dużo handlar, czyli tych pań albo panów, którzy po prostu przychodzą z worami i biorą wszystko, nie dając dosłownie kupić yy, przeciętnemu, szaremu obywatelowi nic kupić dla siebie. E, Także niestety było bardzo dużo poprzebieranych rzeczy, bardzo dużo ubrań było zniszczonych i brudnych. Coś, co ja jestem przyzwyczajona teraz do lumpeksów w Anglii, coś, co się nie zdarza, bo jeżeli coś jest brudne, to nie jest to wystawiane na sprzedaż. Podejrzewam, że wtedy to idzie do Polski albo do innych krajów. Także było bardzo dużo naprawdę bardzo zniszczonych ubrań i wiecie, kiedyś były takie boksy wszystko po złotówce i tamte takie brudne albo zniszczone bardziej ubrania były. One normalnie sobie wisiały, wiecie, jakieś koszulki po trzydzieści złotych, ja byłam w ciężkim szoku, ale coś tam mi się udało znaleźć, wygrzebać. Po pierwsze primo mega pasek, pasek skórzany. Ten pasek kupiłam chyba w Vivie przy Auchan.
E, sz-, bardzo szeroki, skóra, on jest taki tutaj krzywy, ale bardzo ciekawie wygląda. I to jest właśnie taki klasyczny, e, pasek, który właśnie fajnie będzie wyglądał do sukienek, do marynarek, czy tam do płaszczy, chociaż nie wiem, czy się zapnę w płaszczu, bo on nie jest jakiś, e, mega długi, ale wiecie, coś takiego. I on jest właśnie taki trochę ści-, na skos ścięty. On jest niemiecki. Chcę wam pokazać, jak to wygląda. Szkoda, że nie jest złota ta klamra, no ale nie wszystko złoto, co się świeci, co? Ważne, że, e, jest porządny i taki właśnie oryginalny. O, jak jego się zapina, to on tutaj, widzicie, jest taki na skos, także nie jest taki oczywisty. Co mi się spodobało? No i za skórzany pasek dwadzieścia złotych to myślę, że jest dobra cena. Także wziąłam sobie taki paseczek. Mój drugi łup z lumpa, który jest świetnym lumpem, ale już zrobiłam jego małe D I Y, bo dzisiaj szyłam guziki. Mam, słuchajcie, marynarkę, taką fajną, jak teraz są modne te krótkie marynarki. To już wam w H M ie mają, wiecie, mają błękitną, mają jeszcze pepitkę, mi się podoba ten styl, to mają fajne w H M ie. E, no ale niestety, no jakość, no to nigdy nie będzie jak jakość vintage, prawda? No i udało mi się znaleźć granatową, taką krótszą marynarkę, czy tam żakiet, nie wiem jak się na to mówi. I wymieniłam sobie guziki. Guziki nie były najgorsze, chciałam takie mocniejsze guziki, więc poszłam sobie do Pasmanterii. Pasmanterii wybrałam sobie takie najbardziej jebutne guziczki, jakie mieli i sobie dzisiaj siedziałam i szyłam. Także mam tutaj taką właśnie marynarkę, która jest w stu procentach z wełny, więc będzie świetna na jesień, myślę, że na zimę. I zobaczcie, granatowa tu ma lekkie poduszki i to są właśnie te guziki, które ja sobie tutaj doszyłam. Także pięć guzików było tutaj. Guzik mi kosztował dwa złote. E, i tutaj mm, sobie przy rękawie też, ale słuchajcie, jest naprawdę upał, może nie będę tego zakładać na siebie, to zobaczycie, mam nadzieję, w jakimś filmie. Tylko sobie tak o zarzucę. No nie, to nie ma sensu. Także o, ale bardzo fajne, eleganckie i taka, wiecie, ala, ala Chanelka, no, no nie Chanelka, bo to nie jest tweedowe, ale wiecie, porządna marynarka, ma tu, tu jest ładnie skrojona w ramionach, ma poduszki, ale takie delikatne, nie takie wielkie. Mm, no, no i myślę, że bardzo fajny łup, to było droższe nieco, bo kosztowało trzydzieści chyba złotych albo dwadzieścia osiem, no ale i tak uważam, że za taki produkt, y, który jest w stu procentach zjarało mnie. Jechałam z wujkiem kabrioletem, się karnęliśmy na wycieczkę na lody i o, jestem cała zjarana. E, ale myślę, że za dwadzieścia osiem złotych myślę, że warto. No i ostatnia rzecz to już jest ze sklepu, mm, czyli nie z lumpeksu. Kiedyś Wam mówiłam, że szukam takiej kurtki militarnej, ale nie moro. E, no i tak nic, nic, nie, zawsze czegoś brakowało mi w tej kurtce, bo chciałam taką zwykłą, klasyczną, bawełnianą. Była w Zarze na wyprzedaży, ale taka jakby uplamiona, w sensie specjalnie była tak ubarwiona, wyglądało to, jakby ktoś taką farbą rzucił. Nie do końca mi się to podobało. Mówię, dobra, kiedyś znajdę, wy mi też podsyłałyście. Była fajna w Arkecie, Na wyprzedaży chyba za siedemdziesiąt funtów, ale nie było rozmiaru, nie było stacjonarnie. Była w Kosie też na wyprzedaży chyba za czterdzieści pięć funtów, ale też został chyba tylko rozmiar trzydzieści dwa albo trzydzieści cztery, takie malutkie. No i słuchajcie, idę, idę. Mówię, a Kappahl, zajrzę co w tym Kappahlu. Czasem coś tam można fajnego znaleźć. I znalazłam idealną kurtkę, która, słuchajcie, w oryginalnej cenie kosztowała dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj, proszę bardzo, Kappahl. Zwykła zielona, taka jaką chciałam. Z kieszonkami, taka ala katanka. Tu kieszonka u góry, tu na dole. Nie ma zamków, bo ja nie chciałam też zamków, chciałam, żeby była po prostu prosta. Taka właśnie kaki. Bardzo ładne guziki. Cieńsza. I moi drodzy, rozmiar M, tak by the way. I tutaj, słuchajcie, ona była sto pięćdziesiąt złotych. Idę do kasy, a pani mówi siedemdziesiąt. Mówię, what? Chyba się pani pomyliła, bo to sto pięćdziesiąt. A ja nie sprawdziłam metki, bo obecna cena to siedemdziesiąt złotych. Także to jest zakup, chyba to jest zakup tego roku. Coś, czego pragnęłam tak bardzo. Nie spodziewałam się, że kupię taką kurtkę w takiej cenie. Naprawdę, ja wiedziałam, że ją kupię w tym roku, bo intensywnie szukałam, ale nie wiedziałam, że ją kupię za siedemdziesiąt złotych. A mówię, na początku Wam mówiłam o cenach, naprawdę były płaszcze, kurtki w lumpeksie po sto dwadzieścia złotych używane. Um, także tu mi się naprawdę udało. Jak jesteście z Tarnowa, to sobie zobaczcie, mieli jeszcze eski dostępne, chyba jeszcze jedną M-kę i chyba dwie eski. Uważam, że warto. Bardzo, bardzo dobra cena, siedemdziesiąt złotych za taką kurtkę przejściową. Ona jest taka właśnie dopasowana. Tutaj ma chyba też od środka ściągacze, więc może sobie ściągnąć. To jest taka kurtka na grzyby, do lasu i na miasto. No nie wiem, takie mi właśnie brakowało. Czegoś takiego, co będzie szakietem, ale nie takie grube jak szaket, bo szaket jest dość gruby. Także zobaczcie sobie, czy u Was nie ma. Nie było niestety innych kolorów. Może granat? Nie, nie było. Ale kaki to akurat dla mnie dziesięć na dziesięć. Także, moi drodzy, to było na tyle. Taki haul. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Dajcie znać, czy korzystaliście z którychś z tych produktów, czy to Wy mi je polecaliście tak w ogóle. No i będziemy sobie testować. Ja się idę ugotować i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki.